Karetka przywozi na sor 31-letnią Monikę Krupę, która od kilku lat stara się o dziecko. Po zdiagnozowaniu u niej wrogości macicy, która utrudnia zajście w ciążę, kobieta i jej mąż zdecydowali się na metodę in vitro. Dzisiaj po otrzymaniu informacji o czwartej nieudanej próbie, pacjentka zemdlała przed kliniką. Mąż pacjentki jest pewny, że żona zdecyduje się na kolejną próbę in vitro.
Dobrze wiesz, że bardzo mi przykro. Ja wciąż myślałem, że tym razem na pewno się uda.
Hubert, że nie mogę dać ci dziecka, które tak bardzo byśmy kochali.
Mężczyźnie bardzo zależy na biologicznym potomku i nie bierze pod uwagę innej opcji zostania ojcem.
Ale po dzisiejszym dniu sam widzisz, że to nie ma szans.
Tymczasem 31-latka traci już
Ale o czym ty mówisz?
Hubert, ja jestem zmęczona, straciłam nadzieję.
nadzieję i zamierza porozmawiać o tym z mężem.
Daliśmy oszczędności całego życia. Ja nie podejdę do kolejnej próby.
Kochanie, uspokój się. Dobrze wiesz, jak bardzo chcemy tego dziecka.
Tak, ale ja jestem po prostu zmęczona. Moje życie to ciągła nadzieja tym, czy jestem w ciąży. Nie zniosę kolejnego rozczarowania, serce mi pęka.
Kochanie, wiesz, że nie wyobrażam sobie naszego życia bez dziecka.
Tak, ale ja już nie, Hubert. Po prostu podjęłam decyzję. My musimy rozważyć inne opcje.
Adopcja? Już dawno mówiłem Monice, że to dla mnie żadna alternatywa. Przecież nic nie wiadomo o rodzicach tego dziecka. A co, jeżeli w jego żyłach płynie krew alkoholika albo narkomana? Ale z drugiej strony, jeżeli Monika już nawet nie chce myśleć o in vitro, to jakie mamy inne wyjście?
Do szpitala przychodzi brat mężczyzny Łukasz Krupa.
Łukasz.
Musicie wynająć surogatkę.
Co?
No stary, znaleźć kobietę, która urodzi twoje dziecko. Monika nie będzie musiała się już przejmować, czy zaszła w ciążę, czy ją donosi. No i będziecie mieli swoje dziecko, twoje dziecko.
Co ty myślisz, że powinienem się przespać z inną kobietą?
Nie no, stary, powinieneś po prostu przekazać jej swoje nasienie. Ja nie wiem dokładnie, jak to wygląda, no ale na pewno można to ogarnąć jakoś bezkontaktowo.
Ale to jest w ogóle legalne? Jak ja miałbym do niego niby podejść? Co, mam chodzić z ogłoszeniem? Szukam kobiety do zapłodnienia?
A jaką masz inną opcję? Monika się poddała, a ty nie chcesz mieć adoptowanego dziecka. To najlepsze możliwe rozwiązanie. No i będziecie mieli dziecko, wasze dziecko.
Byśmy wynajęli surogatkę.
Ja po prostu nie wierzę, co ty do mnie mówisz.
Ale gdzie ty idziesz?
Nie, Hubert, nie wierzę.
Poczekaj, porozmawiaj ze mną, Monia.
Nie.
No poczekaj, poczekaj, gdzie ty idziesz? Monia, Monia, słuchaj. To jest, według mnie to jest świetny pomysł, no.
To jest dla ciebie alternatywa? Mam patrzeć, jak obca kobieta nosi twoje dziecko?
Ale to nie byłaby obca kobieta. Wybralibyśmy ją, a po 9 miesiącach ona by nam oddała to dziecko.
Hubert, przecież to nawet nie jest legalne. Wszystko musielibyśmy robić w tajemnicy. A gdyby ona zmieniła zdanie? Przecież nawet nie mielibyśmy jak walczyć o to dziecko.
Ale wszystko da się jakoś odkręcić, no.
Nie, ja po prostu nie wierzę, co ty do mnie mówisz.
O co ci chodzi?
Ja jestem po czwartej próbie in vitro, nieudanej, a ty przychodzisz i tak najnormalniej proponujesz mi casting na inną niż ja matkę twojego dziecka?
Ale Monia, Monia, mielibyśmy dziecko biologiczne, moje dziecko.
Hubert! Twoje dziecko, a nie nasze. Wiesz co? Myślałam, że jesteśmy rodziną, że ją ze sobą stworzymy, ale tobie zależy tylko i wyłącznie na tym, żeby mieć biologiczne dziecko.
Monia, jesteśmy. Ale
Dłużej tego nie zniosę. Przez tyle lat miałam wyrzuty sumienia, ale koniec z tym. Ja muszę w końcu o siebie zadbać. Jeśli mój mąż do końca życia ma obwiniać mnie za to, że nie urodziłam mu dziecka, to po prostu wolę być sama. Hubert, ten dzień był dla mnie koszmarem, ale wiesz, ja zrozumiałam, że tobie zależy na czymś innym niż mi. Ja po prostu nigdy nie dam ci tego dziecka.
o czym?
Nigdy.
O czym ty mówisz?
Bardzo mnie zraniłeś. Bardzo mnie zraniłeś, a tak liczyłam na twoje wsparcie. Hubert, twój brat wcale nie był lepszy.
Monia, ale co ty mówisz? O co chodzi?
Łukasz powiedział, że to moja wina, że nie mogę zajść w ciążę, dlatego powinniśmy wynająć surogatkę.
Ale to nie tak, on nie to miał na myśli. Chodziło mu o to, że ja chcę mieć rodzinę.
Rodzinę? Przecież to ja jestem twoją rodziną. A dla mnie rodzina to ludzie, którzy się kochają. Dla ciebie najważniejsze są więzy krwi.
Ale Monia...
Hubert, lepiej będzie, jak się rozstaniemy.
Nie, przecież ja cię... Monia, ja cię kocham.
Ja cię kocham, ale nie zniosę życia w poczuciu winy. Hubert, po prostu nie dam rady. Przykro mi, przykro mi.
Proszę cię, Monia, gdzie ty idziesz? No porozmawiaj ze mną, Monia! Ja przyszedłem cię przeprosić.
Hubert, ja się nie chcę z tobą kłócić. Proszę cię, jedź do domu.
Nie. Ja chcę cię przeprosić. Ty jesteś na mnie najważniejsza. Ja wszystko sobie przemyślałem.
Ale to nie ma znaczenia. Musisz zrozumieć, że ja nie dam ci tego dziecka.
Ale Monia, Łukasz niepotrzebnie namącił mi w głowie. Obiecuję, rozważę wszystkie opcje.
Naprawdę.
Naprawdę. To na tobie mi zależy i to ty jesteś moją rodziną.
Tylko na tym mi zależy, żebyś właśnie o tym pomyślał. Tylko. Nie chcę cię do niczego zmuszać. Mhm.
Mam jeszcze taki pomysł, że powinniśmy się jak najszybciej umówić w jakimś ośrodku adopcyjnym i sprawdzić, jak wygląda cała ta procedura. Może udałoby nam się adoptować takiego maluszka. To byłoby naprawdę super.
Cudownie, że to mówisz. Naprawdę na niczym innym mi bardziej nie zależy.
Wiem, chodźmy do domu. Cieszę się, że Monika dała mi jeszcze jedną szansę po tym, co przeszła. Kocham ją i głupio mi, że tak naciskałem na to in vitro, a potem wymyśliłem surogatkę. Teraz wiem, że zależy mi tylko na niej i chcę się dowiedzieć wszystkiego na temat adopcji.